Trzygwiazdkowa restauracja Leśny Dwór istnieje już w branży gastronomicznej od ponad piętnastu lat. Serwujemy przede wszystkim tradycyjne e, posiłki i dania kuchni staropolskiej oraz europejskiej. Codziennie przygotowujemy swoje dania ze świeżych produktów. Posiłki, które oferuje restauracja Leśny Dwór, z pewnością oczarują Wasze podniebienia.
Przystawka. Aksamitny i gęsty krem ziemniaczany z młodych ziemniaków oraz aromatycznego wczesnego czosnku, a do tego szarpana wołowina, chrupiący chips z boczku oraz wyrazista dymka, botwina i koper. Danie główne. Aromatyczny hengerstek, czyli soczysta świeca wołowa podana ze świeżymi szparagami oraz sosem holenderskim oraz idealnie płynne jajko poché. Deser. Delikatny i aksamitny krem mascarpone, oblany aromatycznym musem truskawkowym, podany z odświeżającym sorbetem cytrynowym, idealnym na wysokie temperatury.
Podczas Radom Food Fest oczywiście zapraszamy do restauracji Leśny Dwór.